Wieczór. Dzisiaj pokażę Wam coś, co można szybko zrobić i opowiem bez i pokażę tylko. Dzisiaj będzie krótki materiał. Witam tam, mówię, uwierz w ducha, debolizurę czy coś, siemano Wam. Chcieliście, to macie. Teraz tak, jajka gotowaliśmy na twardo, to wiecie, nie? O, od zagotowania. Widać mnie, Zuzia? I te jajka? Bo Zuzia już jest wykąpana, bo jest wieczorna pora. Zaraz zaczyna się przedstawienie Kids coś tam w telewizji.
The Voice of Kids.
The Voice of Kids, tak? Wszystkie dzieci będą, będzie kolacja, jajeczka. Robimy dzisiaj pastę jajeczną, ale tu, tu żebyś nie uciekała. Włączyła sobie Zuzia muzyczkę, nie wiadomo czy słychać. Dobra, mamy obrane jajka, zagotowane, od pięciu do siedmiu minut do zagotowania, obrane. Weźmiemy widelec, mamy, mamy taką szklaną michę. Dusimy te jajka, nawet całkiem wyszły, albo kroimy. Normalnie można sobie dostać albo coś, taką pastę. Co tam? I tak w ogóle musimy to rozdrobnić na miazgę. Do tego możemy wziąć widelec lub ktoś ma jakiś tam przyrząd, który można rozdrobnić i rozdrabniamy. Mamy sól, mamy pieprz. Jak tu widać, widać co tu się dzieje? Mamy też majonez, bo będziemy to miksować.
Darling, this get in the mood.
Dodamy soli, pieprzu, dodamy majonezu i zrobi się taka papka.
Don't let me, don't let me, don't let me down.
Jak słychać muzykę i ten, to nie robimy reklamy, może ktoś zna, ale nie podajemy tytułu.
Don't, don't let me down. Don't let me down.
Wiadomo, oczywiście. Mamy miazgę.
Down, down.
Mamy tą miazgę, szefowa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kolacja w sam raz przed, przed seansem, nie?
Don't know.
Weźmiemy łyżeczkę soli i tak sypiemy.
Down, down, down.
Dodamy pieprzu, zakryjemy trochę górę.
You're losing my mind now.
Dasz, da, pokażesz tu? Też możemy w ten sposób. Jak nie wyjdzie za pierwszym razem, jak się umiesza, po spróbowaniu można jeszcze dodać.
I need you, I need you right now.
Kładziemy majonezu. Jajka nie za gorące, bo spotkanie z majonezem gorących jajek może je zważyć. I merdamy, aż wyjdzie taka lejąca się trochę papa.
Let you know.
Już widać, widać tu trochę, jaka papa się robi?
Tak. Bo jest powiększenie na szesnaście iks.
Ale szesnaście iks, a skąd ja mam wiedzieć, co to jest szesnaście iks? I wychodzi nam taka papa. Mamy masełko, mamy chlebek, możemy chwilę poczekać i robią się cieplutkie jajeczka. Proszę.
I need you, I need you, I need you right now. Just want you right now.
Spróbuję sobie widelcem i już nie będę merdał więcej w tym.
Let me don't let me, don't let me down. It's losing my mind now.
Na wygląd coś wygląda,
My head down my heart, not you, can't see no more.
że jest papa. Spróbujemy. Spróbujemy?
Don't let me, don't let Don't let me down. Don't let me down.
Powiem Ci, że nawet całkiem wyszło.
Don't let me down.
Możecie sami spróbować. No tyle z tego wszystkiego. Czas, czekaj. Czas jaki wyjdzie w zrobieniu takiej sałatki, to na przykład sałatki czy pasty jajecznej, to może być tak, że stawiamy jajka tyle, ile byśmy chcieli.
Don't let me down. Don't let me down. Don't you know?
No widzicie, z sześciu jajek wyszła taka miska. Tyle. No to na chleba tyle tego starczy.
I need you, I need you right now.
Jak nie chcecie, żeby się zepsuło, to później włóżcie do lodówki.
I need you right now.
Rano będzie zimne, ale jest jeszcze do zjedzenia i do wykorzystania.
Don't let me, don't let me, don't let me down.
A wracając do tego, że jajka wstawiamy do garnka, nalewamy wody, gotują, po, zanim zaczną się gotować, minie jakieś pięć minut, później gotujemy jakieś siedem do dziesięciu minut, to jest maks, bo żeby były na miękko jajka, takie lane, to półtora minuty po zagotowaniu.
Taking losing my mind now, losing my head, down in my heart, down in my now. Don't let me, don't let me, don't let me down. Down, down.
Możecie spróbować sami, do dwóch minut, żeby były rzadkie, takie do siorbania. <laughs> I w ten sposób zginęło sześć osób, czyli sześć jajek. Żartuję, ale musimy coś jeść, prawda? No i potem musimy zalać te jajka wodą, żeby się lepiej obierały. Są różne metody stosowania do tego, żeby jajka później się ładnie obierały. No i na końcu obrane jajka wkładamy do miski i widzieliście, co z tego powstało.
Right down.
No dobra, tyle na temat. Chleb jest.
Don't let me down.
To zamykamy. I wszystko na ten temat. Masełko, chlebek smarujemy. Przyszedł następny as. Dobra, trzymajcie się. Dobranoc, idźcie na film.